W Polsce Najwyższa Izba Kontroli złożyła zawiadomienie do prokuratury w sprawie jednej z największych afer GetBack, jedna z największych afer finansowych w historii Polski. Prawie 10 tysięcy osób zostało oszukanych na kwotę prawie 3,5 miliarda złotych. W zawiadomieniu pojawia się nazwisko byłego premiera Mateusza Morawieckiego, dzisiaj szefa EKR-u. Instytucja polska państwowa stwierdza, że jako osoba odpowiedzialna za nadzór dopuścił się zaniechań, które umożliwiły ten dramat tysięcy ludzi. I chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, że to nie był zwykły skandal, to był układ polityczno-biznesowy, w którym państwo stało po stronie brudnych interesów, a nie ludzi. I nie możemy udawać, że się nic nie stało. Człowiek z takimi zarzutami nie może przewodniczyć Europejskiej Partii Politycznej. Pan Mateusz Morawiecki powinien natychmiast ustąpić z funkcji szefa EKR. Przyzwoitość, wiarygodność i odpowiedzialność wobec milionów poszkodowanych obywateli tego wymaga. Bardzo dziękuję.